Zapraszamy na serwis informacyjny Krośnieńskich Wydarzeń. Zaczynamy od informacji tygodnia. Kolejny krok w kierunku powstania obwodnicy miasta został zrobiony. Wykonanie budżetu za poprzedni rok, manewrowanie pośród mielizn. Tym bardziej ważna jest ocena pracy burmistrza, dokonali jej miejscy radni. Powiemy także o zbliżającym się sezonie na kąpielisku w Łochowicach. Będą ratownicy. W piątek imieniny obchodzą Aneta i Justyna, w sobotę Franciszek i Laura, a w niedzielę Elżbieta i Marek. W sobotę słońce wzejdzie w Krośnie Odrzańskim o godzinie czwartej trzydzieści dziewięć, a zajdzie o dwudziestej pierwszej dwadzieścia trzy. Minister infrastruktury zwiększył pulę pieniędzy na wykonanie obwodnicy Krosna Odrzańskiego. To oznacza, że Zielonogórski Oddział Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad może ogłosić przetarg na realizację inwestycji. To kolejny krok, ale czy przełomowy? Takim będzie dopiero podpisanie umowy z wykonawcą. A czy to się stanie, jeszcze nie wiadomo, bo przed nami żmudne postępowanie przetargowe. Ale od początku. Temat obwodnicy pojawiał się jeszcze w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Jednak przez kolejne lata, mimo wielu starań i niezbitych argumentów świadczących o potrzebie zrealizowania tej inwestycji, nie udało się osiągnąć najważniejszego celu, jakim byłoby wpisanie obwodnicy do rządowych dokumentów. Ta sztuka, będąca ogromnym sukcesem dla całej gminy, stała się faktem w sierpniu dwa tysiące piętnastego roku po konsultacjach w dwa tysiące czternastym roku. Wówczas inwestycja znalazła się w programie budowy dróg krajowych na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
To doprowadziło do, po pierwsze, do wpisania do programu budowy dróg krajowych naszej obwodnicy. W piętnastym roku jesienią zmienił się rząd. Do siedemnastego roku żyliśmy w niepewności, czy w ogóle prace zostaną podjęte i okazało się, że w siedemnastym roku ogłoszono przetarg na opracowanie studium techniczno-ekonomiczno-środowiskowego rozszerzonego. Później z literką R się dowiedzieliśmy, że ono jest razem z wykupem ziemi, z badaniami środowiskowymi.
To oznaczało oficjalne rozpoczęcie pierwszego etapu działań. Bez tego studium nie byłoby możliwe wykonanie kolejnych kroków, a tym bardziej rozpoczęcie prac nad obwodnicą. Jest ona bardzo droga.
Żeby móc w ogóle ogłosić postępowanie przetargowe, trzeba mieć zabezpieczone środki. My też tak ogłaszamy, tak? Chociażby jak ostatnio na remizę, czy na samochód strażacki do Czarnowa, czy na remizę w Osiecznicy, czy jak ogłaszaliśmy przetarg na budowę drogi do Łochowic, gdzie mamy kwotę jakąś zabezpieczoną, bo bez zabezpieczonej kwoty nie możemy w ogóle ogłaszać postępowania. I dzisiaj jesteśmy na takim etapie.
Decyzją z tego tygodnia minister infrastruktury zwiększył pulę pieniędzy na budowę drogi, tak by móc ogłosić przetarg. To bardzo ważny krok, ale nie oznaczający, że obwodnica powstanie. Trzeba jednak być wytrwałym, odpowiada malkontentom burmistrz Krosna Odrzańskiego, bo narzekań, szczególnie w internecie, jest ciągle dużo.
Ja ciągle wierzyłem, że uda nam się wykonać takie inwestycje jak droga Chyże-Gostrorze, sześć lat walki, jak termomodernizacja szkoły w Wężyskach. Wierzę nadal, że uda nam się odbudować Zamek Piastowski w Krośnie Odrzańskim. Wierzę, że uda nam się, że uda nam się chociażby zabezpieczyć miasto przed powodzią, tak? Ludzie mówią kupa betonu. No ale jak inaczej zabezpieczyć to miasto przed powodzią? Co mieliśmy tam postawić, kurczę, zapory z drewna? No tak się buduje dzisiaj obwałowania, tak? Tak się robi, żeby ludziom woda przez yy, nie przepływała.
Determinacja jest duża, także ze strony dyrekcji Zielonogórskiego Oddziału G D D K I A.
I wiem, że wielu ludzi mówi, nigdy w życiu nie wybudowana zostanie obwodnica Krosna Odrzańskiego. Ale jeśli będziemy tak myśleli, to naprawdę do, donikąd nie dojdziemy. Trzeba być zdeterminowanym, trzeba wierzyć w sukces. Jeśli od razu powiemy na starcie nie biegnę, bo nie dobiegnę, no to na pewno nie, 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 nie po prostu nie, to się nie uda, tak? Trzeba mieć to w głowie zaszczepione, być skierowanym na sukces, a nie na to, żeby tylko marudzić i mówić, że nic się nam w życiu nie uda.
Kolejnym krokiem będzie ogłoszenie przetargu. Potem musi on zostać rozstrzygnięty. Harmonogram przewiduje, że obwodnica powinna zostać ukończona w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Po serwisie zapraszamy na pełną retransmisję wypowiedzi burmistrza Krosna Odrzańskiego podczas sesji Rady Miejskiej oraz informacje o przebiegu trasy. Wykonanie stumilionowego budżetu gminy to żonglerka, to ucieczka przed mieliznami i manewrowanie pośród przeszkód rzucanych samorządom przez władze centralne, zmieniające się przepisy, mniejsze udziały w podatku P I T, rosnące drastycznie koszty funkcjonowania szkół przy niewystarczającej subwencji. Tak można w kilku zdaniach opisać sytuacje, z którymi od kilku lat muszą borykać się gminy w Polsce. Okazją do diagnozy sytuacji jest sprawozdanie z wykonania budżetu, które prezentowane jest we wszystkich samorządach. Jak to wygląda w Krośnie Odrzańskim?
Udało się, mówi bez satysfakcji Ilona Ogiba, skarbnik gminy. Bo jakim kosztem? Między innymi zmniejszających się udziałów w podatku P I T. A to jeden z głównych dochodów gminy. Nie tylko nie rośnie, ale w ostatnim roku zmalał i mówimy tutaj o milionach złotych.
Nasz udział w podatku P I T w stosunku do dochodów ogółem jest na poziomie siedemnastu procent i te siedemnaście procent mniej więcej mamy od dwudziestego roku.
Pomoc społeczna oraz oświata i wychowanie to największe kawałki budżetowego tortu w dziale wydatki. Ponad trzydzieści trzy miliony złotych ze stumilionowego budżetu to pomoc społeczna, a ponad trzydzieści milionów to oświata. Koszty oświaty rosną w bardzo szybkim tempie. W dwa tysiące czternastym roku było to niespełna osiemnaście milionów. Rok temu wydano dwadzieścia sześć. W kolejnym już ponad trzydzieści. Z rządu na funkcjonowanie szkół i przedszkoli gmina dostała niespełna czternaście milionów złotych, czyli nawet nie połowę. Jak kształtują się te proporcje, widać na wykresie. Niebieskie słupki to subwencja, pomarańczowe to wydatek gminy. W ostatnim roku jest zdecydowanie większy.
Tu wydatki tak naprawdę związane są wyłącznie z utrzymaniem naszych placówek i to jest spory problem, ponieważ o cztery miliony więcej musieliśmy znaleźć w budżecie na finansowanie naszych placówek.
Podczas sesji związanej z przedstawieniem raportu o stanie gminy oraz wykonania budżetu za poprzedni rok, radni poprzez głosowanie dokonali oceny pracy burmistrza Marka Cebuli. Jednogłośnie udzielili mu absolutorium.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Uchwała została przyjęta. Dziękując bardzo Państwu za udzielenie tego absolutorium, chciałbym, żebyście Państwo spojrzeli na burmistrza Krosna Odrzańskiego jako na organ. Nie na Marka Cebulę, bo to nie jest absolutorium dla Marka Cebuli. Organ to zespół ludzi. To zespół ludzi, którzy, o tym już mówiłem przy raporcie o stanie gminy, przy wotum zaufania, którzy pracują na ten sukces.
Burmistrz podziękował całemu zespołowi oraz twórczyni budżetu, skarbnik Ilonie Ogibie.
Odkąd jestem w gminie Krosno Odrzańskie, odkąd Państwo jesteście ze mną, odkąd mam swoją załogę, zespół, skarbnika gminy Ilonę Ogibę, nie muszę zawracać rzeki kijem. Nie muszę odwracać mapy i udowadniać, że coś się dzieje inaczej. Nie muszę zakrywać niektórych stron. Jestem zwykłym człowiekiem, o tym była już mowa, mam swoje wady, jak każdy. Mój zespół też ma swoje wady, jak każdy. Ale wiem, że idziemy w dobrym kierunku.
Jeszcze jednym elementem, na który warto zwrócić uwagę, to fakt, że Fundusz Sołecki między dwa tysiące piętnastym rokiem a dwa tysiące dwudziestym drugim wzrósł z dwustu siedemdziesięciu dwóch tysięcy złotych do prawie czterystu osiemdziesięciu tysięcy.
Straż Miejska w Krośnie Odrzańskim ma nowego komendanta. Dotychczasowa szefowa formacji Agnieszka Pawłow podjęła pracę w Zielonej Górze. Nowym komendantem, któremu burmistrz Krosna Odrzańskiego powierzył obowiązki, został Sławomir Cander.
Że zgodnie z procedurą wystąpiliśmy do komendanta wojewódzkiego Policji w Gorzowie Wielkopolskim o opinię na temat pana Sławomira Candera. Taka jest wymagana, żebyśmy mogli powierzyć obowiązki, jeśli chodzi o komendanta Straży Miejskiej.
I ta opinia była pozytywna. Sławomir Cander ma pięćdziesiąt lat. Od trzydziestu lat jest mieszkańcem Krosna Odrzańskiego.
Ukończyłem studia wyższe na Uniwersytecie Zielonogórskim na kierunku zarządzanie. Swoją ścieżkę zawodową w Krośnieńskiej Straży Miejskiej rozpocząłem trzynaście lat temu, która doprowadziła mnie dzisiaj w to miejsce, gdzie stoję przed Państwem i zapewniam Państwa, że Straż Miejska w Krośnie Odrzańskim nadal będzie funkcjonować na wysokim poziomie. Szanowni Radni, Szanowni Państwo, Szanowny Panie Burmistrzu, dziękuję.
Na razie obowiązki komendanta zostały mu powierzone do piętnastego grudnia tego roku. Zbliża się lato, zakończenie roku szkolnego, a także początek wakacji. Oznacza to jednocześnie, że już za moment wystartuje sezon kąpielowy nad jeziorem Glibiel w Łochowicach w gminie Krosno Odrzańskie. Start sezonu już w niedzielę dwudziestego czwartego czerwca. Kąpielisko jest gotowe na lato i plażowiczów.
Ze środków uzyskanych od władz samorządu gminy Krosno Odrzańskie, a także pozyskanych z Urzędu Marszałkowskiego w ramach programu Turystyka nad Lubuską Wodą udało się część zmodyfikować pomostu, wymienić deski właśnie ze zwykłych sosnowych, które nie są zbyt trwałe, na modrzewiowe i też taka drobna rzecz, czy dwie drobne rzeczy, które z punktu widzenia może samych użytkowników nie mają znaczenia, ale dla nas mają, to to, że właśnie ten modrzew jest bardziej trwały, dwa, deski są ryflowane, czyli to zapobiega jakby możliwości poślizgnięcia się, no i wreszcie nie są wbijane na gwoździe, a na wkręty, to też jak gdyby zapewni ich stabilność, nie trzeba będzie gwoździ, które się czasami wysuwają, dobijać.
Modernizacja pomostu to nie wszystko.
Od paru lat też z środków zewnętrznych mamy plac zabaw, który w tym roku został szczegółowo zbadany pod względem bezpieczeństwa. Były pewne uwagi, ale oczywiście my dostosowaliśmy się do protokołu. Te rzeczy, które były wadliwe, usunęliśmy. Oczywiście dosypaliśmy również piasku, jak widać zbronowaliśmy całą plażę, przycięliśmy również drzewa, żeby nie, nie było ryzyka tego, że jakaś gałąź spadnie użytkownikowi na głowę.
Niezwykle ważną informacją jest kwestia ratownika wodnego. W zeszłym roku ratowników zabrakło. Sytuacja ze znalezieniem ratownika jest trudna nie tylko u nas, ale niemal w całej zachodniej Polsce. W tym roku mamy dobre informacje. Ratownicy zabezpieczą kąpielisko w Łochowicach.
Udało się zorganizować, w przyszłym tygodniu będziemy podpisywali umowę z dwoma ratownikami właśnie na czerwiec i na cały lipiec. Problemem z sprawą otwartą pozostaje sierpień. Cały czas wiem, że w trakcie sezonu ciężko będzie znaleźć ratowników, ale już podejmuję działania. Powiedzmy sobie, że mamy coś naszkicowane, że być może uda się jeszcze dwóch ratowników na sierpień.
Sezon kąpielowy potrwa do dwudziestego siódmego sierpnia. Po serwisie zapraszamy na dłuższą rozmowę z Tomaszem Strukiem, dyrektorem Ośrodka Sportu i Rekreacji w Krośnie Odrzańskim. Tematem głównym oczywiście jezioro Glibiel i zbliżający się sezon. Czy to nowy burmistrz Krosna Odrzańskiego? Tak, ale tylko na jeden dzień. To już można powiedzieć niemal tradycja, że raz w roku burmistrz Marek Cebula zwalnia swój fotel w gabinecie i przekazuje go w ręce osób młodszych. Tym razem jednodniowym burmistrzem Krosna Odrzańskiego została Joanna Świgoń. Możliwość tę otrzymała dzięki wygranej licytacji w ramach styczniowego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Rodzice powiedzieli, że mi to wylicytują, ponieważ już dawno wiedzieli, że to było moje marzenie. A tak na marginesie wszystko się zaczęło od konkursu przedszkolnego, gdy było trzeba narysować burmistrza, pana Cebulę, to ja wymyśliłam, że narysować głowę pana Cebuli jako cebulę, bo tak mi się skojarzyło. Koło tego portretu było jeszcze napisany znak z Krosno, Krosno Odrzańskie. Tą pracę pomagał mi tato, niestety ona nie przeszła dalej, to jest mi troszkę smutno, ale z drugiej strony jestem szczęśliwa, że dzisiaj tu mogę być.
Joanna jako jednodniowy burmistrz Krosna Odrzańskiego miała okazję przekonać się, jak dużo pracy w ciągu zaledwie jednego dnia musi wykonać burmistrz. W ramach wizyty w Urzędzie Miasta i porannego spotkania z Markiem Cebulą zapoznała się z pracą każdego z wydziałów oraz uczestniczyła w spotkaniu okolicznościowym z pracownikami.
Ciężko, to po prostu jest mi <laughs> ciężko trochę. I przed chwilą było właśnie, jak był, byliśmy tam na sali, było mi strasznie ciężko, aż mi się nogi tak gięły, bo ogólnie jestem osobą, która się boi występować publicznie. Ale jak już mam, to wyjdę i spróbuję wystąpić, tak żeby było to dobrze.
A kolejna możliwość spędzenia dnia w fotelu burmistrza być może już w przyszłym roku po licytacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To strefa wolna od dymu tytoniowego, ale nie tylko. Uchwałą Rady Miejskiej ulica Szkolna w Krośnie Odrzańskim ma zostać strefą wolną od dymu tytoniowego, pary z papierosów elektronicznych i substancji uwalnianych za pomocą tak zwanego nowatorskiego wyrobu tytoniowego.
Przedłożony projekt jest efektem wniosku, jaki wpłynął do nas, wniosku pani dyrektor Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w pani Barbary Kołażyk, gdzie zwróciła się z wnioskiem o analizę tematu i o utworzenie takiej strefy.
Strefa wolna od dymu tytoniowego obejmuje ulicę Szkolną przed budynkiem Zespołu Szkół Ponadpodstawowych. Ważne jest to, że strefa obejmuje ulicę wraz z chodnikiem od skrzyżowania z ulicą Pocztową do skrzyżowania z ulicą Zamkową.
Kierując się dbałością o poprawne zachowanie młodzieży szkolnej oraz ich stan zdrowia, zasadnym jest podejmowanie wszelkich działań prozdrowotnych. Pełnoletni uczniowie na chwilę obecną nie odczuwają jakich, jakichkolwiek ograniczeń prawnych podczas używania wyrobów tytoniowych. Nie zwracają uwagi na młodszych kolegów ani na upomnienia ze strony kadry pedagogicznej. Zjawisko to stanowi negatywny przykład zachowania dla uczniów niepełnoletnich oraz zwiększa ryzyko wystąpienia chorób układu krążeniowo-oddechowego zarówno u osób palących oraz tych, którzy przebywają w ich otoczeniu.
To tylko część ważnych argumentów za wprowadzeniem takiej strefy. Projekt wywołał szeroką dyskusję, której głównym tematem była kwestia rozszerzenia strefy także na chodniki i ulice w sąsiedztwie ulicy Szkolnej.
Bo, szanowni państwo, rozwiązuje tylko problem dla ogólniaka. Gdzie pójdą palić, będzie miał problem Tomek Miechowicz, bo pójdą pod zamek palić, pójdą pod kościół palić i pójdą, tam jest budynek na szkolnej, komunalnej i Z G K im problem. To żadnego problemu nie rozwiązuje.
Jeśli młodzi będą chcieli zapalić, to zapalą w innym miejscu. To opinia, która panowała podczas dyskusji radnych.
Młodzież, która chce palić, będzie palić.
Oczywiście.
Prośbą pani dyrektor było uwolnienie tak naprawdę
Okolic budynku.
użytkowników klas na przykład, który, którzy mają lekcje na parterze. Często są otwarte okna i uciążliwość dymu przeszkadza, tak?
Współinicjatorem i autorem wniosku był także radny Bartosz Zaborowicz, który jednocześnie jest nauczycielem w Zespole Szkół Ponadpodstawowych.
Ze szkołą jest inny trochę problem. Problem jest taki, że tam są uczniowie, którzy bardzo często są niepełnoletni, wobec tego nie mają, nie mogą palić papierosów. Po drugie, szkoła jest instytucją edukacji, e, instytucją publiczną, której, której zależy na zachowaniu wizerunku, a wizerunkiem e, na pewno nie jest dobrym takiej szkoły, kiedy uczniowie e, stoją pod szkołą i palą.
Radni zagłosowali za utworzeniem strefy wolnej od dymu wzdłuż ulicy Szkolnej. Czy strefa zostanie ewentualnie rozszerzona? Przekonamy się za jakiś czas, kiedy zobaczymy, jakie efekty przynosi obecna uchwała.
I choć pod ścianą bardzo często staję, za siłę chcę dziękować Tobie, Boże. Chcę godnie żyć i godnie chcę umierać, a więc od siebie więcej mam wymagać, przez życie przejść. Mym celem jest spokojnie I dzielić się, jak najwięcej dawać. Ja dziękuję, tak jak dałaś Ty mi.
Te i wiele innych słów pożegnania padło w tym tygodniu w ośrodku terapii Horyzont przy ulicy Grobla w Krośnie Odrzańskim. Z dniem pierwszego czerwca oddział został zamknięty. W naszym mieście działali w sumie dwadzieścia cztery lata. To wiele lat historii i setki ludzi, którzy w tym czasie się przez Horyzont przewinęli.
Horyzont powstał w dziewięćdziesiątym roku jako stowarzyszenie i stowarzyszenie założyło ośrodek, który dostaliśmy budynek wtedy po dawnym przedszkolu na ulicy Świerczewskiego, obecny Sanepid, który też własnym sumptem żeśmy wyremontowali.
Horyzont funkcjonował od dwa tysiące drugiego roku. Potem nastąpiła przerwa, po której Horyzont wznowił swoją działalność już jako Horyzont bis.
W dwa tysiące dziewiątym roku powołaliśmy drugi raz już jako prywatny M Z O S. Firmowała to wszystko moja córka, która w tej chwili już mnie nie wspiera, bo niestety dojazdy i małe dziecko z Poznania to jest dosyć kłopotliwy temat, i, a ja po prostu już nie daję rady sama tego wszystkiego prowadzić. To już taka jest prawda, że to już nie dwadzieścia lat, gdzie mogłam wszystko ogarnąć.
Problemem okazuje się kontrakt z N F Z-em, a właściwie jego brak. To właśnie między innymi przez to Horyzont kończy swoją działalność w obecnej formie. Wygląda jednak na to, że pomieszczenia nie pozostaną puste. Ośrodek postanowili przejąć państwo Jackowscy.
Chciałam Ci podziękować za to, że pozwoliłaś nam podjąć też i pewne wyzwanie, które tutaj miało miejsce, bo zespół, można powiedzieć, jest Twój. Pozwoliłaś nam i Państwo pozwoliliście na to, że, że wyraziliście zgodę na to, żebyśmy mogli w jakiś sposób i kontynuować, ale i przejąć też możliwości, które tutaj sami stworzyliście.
Tego dnia słowa podziękowania płynęły z wielu stron.
Czasami mówimy, że po horyzont widać góry, czasami po horyzont widać lasy, a Iza, ty tak naprawdę odkryłaś to, co w ludziach najcenniejsze, co było za horyzontem. Znalazłaś to po prostu w ludziach i za to chciałem Ci bardzo serdecznie podziękować.
Bo dzięki Tobie jest we mnie wiele empatii dla ludzi uzależnionych w różnych obszarach. Ty tą wrażliwość we mnie zgłębiłaś i za to Ci serdecznie dziękuję. Pomagałaś mi. Wiem, że pomagałaś, pomagasz i liczę na to, że będziesz dalej pomagała.
Horyzont zawsze był miejscem przyjaznym dla pacjentów.
Chciałem Ci podziękować w imieniu, nie wiem, tysięcy, setek ludzi, bo gdziekolwiek gdzieś w Polsce jestem na jakichś spotkaniach związanych z ruchem trzeźwościowym, z A O S-kim, to, to często jak słyszę Horyzont Krosno, to zawsze pytają o Izę. Mówię, skąd ją tam znają?
Czyli ta twoja działalność, twoja pomoc dla osób uzależnionych na różnych płaszczyznach, bo, bo, bo nie tylko działa z osobami uzależnionymi od alkoholu, ale współuzależnionymi. W ich imieniu wszystkich chciałem Ci podziękować.
Ośrodek Terapii Horyzont B I S zakończył swoją działalność pierwszego czerwca, ale zarówno pracownicy, jak i pacjenci mają nadzieję, że nie zniknie on na stałe z mapy Krosna Odrzańskiego. Czy w Czarnowie powstanie nowa czerwcowa tradycja? Być może, bo za nami pierwszy lubuski Dzień Dziecka zorganizowany właśnie na boisku w Czarnowie.
W imieniu Zarządu Województwa Lubuskiego własnym chciałbym Was serdecznie przywitać na pierwszym Lubuskim Dniu Dziecka. Co prawda nie odbywa się dziesięć dni później, ale to może taka będzie tradycja.
Swoje dzieci się kocha, a za wnukami to się szaleje. Także wszystkim, wszystkim dzieciom życzę też dużo zdrówka i już udanych się zbliżających wakacji.
Rozpoczęło się od turnieju piłkarskiego, potem było wiele atrakcji dla dzieci i starszych. Organizatorzy zadbali o dynamiczny i ciekawy program całej imprezy. W sobotę Czarnowo stało się dziecięcą stolicą regionu, a nawet województwa.
Dziećmi jesteśmy tylko raz i nie będzie już drugiego razu, więc warto dla nas znaleźć czas, by nie było straconego czasu.
Chciałem wszystkim życzyć fantastycznej zabawy, przede wszystkim wam dzieci, ale z tej sceny chciałem również podziękować organizatorom, wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że to święto dzisiaj tutaj w Czarnowie może się odbyć. I te osoby, które choć jednym małym palcem dotknęły ten mały sukces, wszystkim gorąco gratulujemy, a z panem starostą chcielibyśmy na ręce pana sołtysa wręczyć skromne upominki, które będą do przekazania do konkursów w trakcie dzisiejszej imprezy.
Na scenie nie zabrakło oczywiście występów w wykonaniu najmłodszych.
Przemierzasz pomalutku, nagle stop, znowu mur i ten cień. A to żal, to wielka góra smutku.
Gwiazdą Lubuskiego Dnia Dziecka w Czarnowie była Julia Żugaj. Wakacyjne imprezy przyspieszają, sprawdzamy, co czeka nas w najbliższym czasie. A już w najbliższą sobotę, siedemnastego czerwca, Dzień Dziecka w Starym Raduszcu. Zabawa ruszy o godzinie piętnastej na placu zabaw przy Świetlicy. dwudziestego czwartego czerwca na placu przy Świetlicy Wiejskiej w Osiecznicy.
Festyn parafialny. pierwszego lipca na placu przy Świetlicy Wiejskiej festyn rodzinny Dzień Dziecka w Radnicy. Natomiast ósmego i dziewiątego lipca w Krośnie Odrzańskim druga edycja Festiwalu Win Musujących oraz Dzień Województwa Lubuskiego. Nieubłaganie zbliża się koniec piłkarskiego sezonu na szczeblu zielonogórskiej klasy okręgowej. Sezonu, który Tęcza zakończy w pierwszej części tabeli. Po zespole z Krosna Odrzańskiego już chyba widać zmęczenie całym sezonem, a przynajmniej sugerują to ostatnie wyniki. Dwie porażki z rzędu. Najpierw lepszym zespołem od Tęczy okazała się drużyna z Jaromirowic, a w dwudziestej dziewiątej kolejce Zorza Ochla rozbiła zespół z Krosna aż pięć do zera. Przed ostatnim meczem w lidze Tęcza zajmuje szóste miejsce. Na swoim koncie ma piętnaście zwycięstw, cztery remisy i dziesięć porażek. Wygrywając ostatnie spotkanie, Tęcza może awansować nawet na czwartą pozycję, przegrywając spaść, ale tylko o jedno miejsce. W ostatnim meczu sezonu na własnym boisku Tęcza zmierzy się z zespołem Szprotawia Szprotawa i może się okazać, że Tęcza zdecyduje kto, poza Stalą Jasień, wywalczy premiowane awansem miejsce. Szprotawia Szprotawa czy Unia Kunice Żary. Spotkanie z zespołem ze Szprotawy już w najbliższą sobotę, siedemnastego czerwca o godzinie siedemnastej trzydzieści na stadionie przy ulicy Pocztowej. Ta przerwa nie mogła trwać długo i choć należy zaznaczyć, że nie jest to K O Streetball, to jednak koszykówka wraca do Krosna Odrzańskiego, tym razem w wydaniu trzy na trzy. Ośrodek Sportu i Rekreacji wspólnie z lokalnymi pasjonatami kosza zaprasza do udziału w turnieju Streetball trzy na trzy, który odbędzie się pierwszego lipca na boisku przy hali. W jaki sposób można się zgłosić? Na adres e-mail wojtasu osiem małpa o dwa kropka p l należy wysłać wiadomość, w której znajdzie się nazwa drużyny oraz skład zespołu, maksymalnie czterech zawodników. W turnieju będzie mogło wziąć udział szesnaście drużyn. Wpisowe to sto dwadzieścia złotych. Impreza rusza o godzinie dziesiątej, przypominamy pierwszego lipca. Dla trzech najlepszych drużyn przewidziano nagrody finansowe. Zwycięzcy otrzymają tysiąc złotych. W trakcie zawodów odbędą się także konkursy indywidualne. Rzut z połowy boiska, konkurs rzutów za trzy punkty.
Sobota pochmurna z burzami i deszczem. Niedziela z dużą ilością chmur. W sobotę dodatkowo burze. Taki weekend przed nami. Termometry maksymalnie w dzień wskażą w sobotę dwadzieścia trzy stopnie, a w niedzielę dwadzieścia pięć kresek. W nocy dwanaście stopni. Alergicy odczują ulgę, ale nadal pozostaje wysokie stężenie pyłków trawy, szczawiu, pokrzywy i bylicy.